Cześć, witajcie w Szkole Latania na śmigłowcach w symulatorach D C S World, X-Plane dwanaście i Microsoft Flight Simulator. W tym odcinku ciągle drążymy jeszcze temat niskiego zawisu z efektem przypowierzchniowym, bo zostały nam jeszcze do omówienia manewry w zawisie, a więc umiejętność przemieszczenia śmigłowca w wybrane miejsce i ustawienia go w wybranej pozycji, tak żeby robić to precyzyjnie i z zachowaniem pełnej kontroli, a nie wykorzystując powierzchni boiska piłkarskiego. To trochę taki odpowiednik placu manewrowego w kursie na prawo jazdy i tak jak pierwsze podejście do parkowania równoległego może sprawiać mnóstwo kłopotów, bo do utrzymywania niskiego zawisu dochodzi jeszcze pełna kontrola nad poruszaniem się śmigłowca, nad tym, żeby poruszać się precyzyjnie i bezpiecznie, żeby się w nic nie władować, o nic nie zahaczyć. A manewry wyróżniamy generalnie cztery. To lot do przodu i po łuku, to obracanie się wokół własnej osi, zwroty śmigłowca oraz lot do tyłu i poruszanie się na boki, takie strajfowanie jak w grach F P P. Wszystkie te manewry wykonujemy na bardzo niskiej wysokości, mniej więcej trzech stóp oraz z bardzo małą prędkością. Tak małą, że nie podaje się tu żadnych wartości w węzłach, tylko mówi po prostu o prędkości spacerowej, takiego żwawego marszu. Wszystko dla zachowania bezpieczeństwa i żeby mieć dużo czasu na reakcję. Ćwiczyć można gdziekolwiek, ale warto wybrać takie miejsce, gdzie będą różne linie wyrysowane, pola, okręgi, tak żeby można było mieć jak najwięcej punktów odniesienia. Warto też wyłączyć wiatr, bo wszelkie manewry z wiatrem będą dużo trudniejsze. No i jeszcze standardowa uwaga, ćwiczenie manewrowania w zawisie będzie łatwiejsze w X-Plane dwanaście w D C S World dzięki lepszemu odwzorowaniu tam modelu lotu śmigłowca. Microsoft Flight Simulator jest tutaj bardziej wymagający i niekoniecznie przez większy realizm, a raczej przez gorsze wymodelowanie działania efektu przypowierzchniowego. O dziwo, najmniejsze problemy miałem z domyślnym śmigłowcem Cabri G dwa w tym symulatorze. No dobrze, przejdźmy do pierwszego manewru, najłatwiejszego z tych wszystkich, czyli lotu do przodu, poruszania się takiego do przodu i po łuku. To chyba najczęstszy wykonywany manewr i przez najdłuższy okres czasu, choćby przez to, że w ten sposób kołujemy na miejsce startu. A sposobem na kontrolowanie tak małych prędkości są minimalne ruchy sterami, zaledwie jakieś mikropoprawki o milimetry zarówno drążkiem czy pedałami i prawie każde wychylenie w jedną stronę od razu kończy się kontrą. Nigdy nie będziemy trzymać drążka w jednym miejscu, zawsze będziemy nim trochę pracować, operować, ale nigdy nie będą to jakieś duże ruchy. Jedynie mikroskopijne poprawki, tak zwane fingertips control.
Sterowanie opuszkami palców. Nie ma w tym wielkiej filozofii. Po poderwaniu śmigłowca do niskiego zawisu po prostu przechylamy drążek trochę do przodu i pozwalamy śmigłowcowi nabrać prędkości, ale tej spacerowej, bardzo niewielkiej, jednocześnie sterując pedałami tak, żeby utrzymać wybrany kurs. Drążek idzie do przodu i po nabraniu prędkości albo trochę go cofam, albo wracam do neutralnej pozycji. I tak cały czas starając się kontrolować prędkość spacerowego tempa. W utrzymywaniu kierunku bardzo pomaga skupienie się na dalszym punkcie odniesienia niż bliższym, gdzieś tam bardziej na końcu tej trasy, bardziej na horyzoncie, ale jednocześnie mam też oko na jakiś bliższy punkt odniesienia, czyli tutaj na tą linię przy kokpicie. To właśnie takie ciągłe zerkanie na dwa punkty, dwa różne punkty, bliższy i dalszy, pozwala lepiej kontrolować utrzymywanie stałego kierunku poruszania się. Zatrzymanie się przy tej prędkości jest łatwe. Wystarczy zneutralizować drążek i poczekać, aż śmigłowiec sam się zatrzyma, albo odchylić drążek do tyłu, żeby zatrzymać się nieco szybciej. I ponownie zwracam uwagę, że mowa tu o wychyleniu o milimetry, o minimalnym wychyleniu, a nie o jakimś gwałtownym pociągnięciu drążka do siebie. Najczęstsze błędy przy locie do przodu w zawisie to zbyt duże rozpędzenie się przez zbyt duży wychył drążka do przodu. Przy większej wysokości zawisu zbyt duże, zbyt gwałtowne wychylenie drążka do przodu może też spowodować zahaczenie się tym czubkiem płozy o podłoże, co może mieć katastrofalne skutki. No i częstym błędem jest jeszcze zła praca pedałami, przez co nie można w pełni kontrolować kierunku lotu. Śmigłowiec zaczyna zbaczać z drogi kołowania gdzieś na boki, ale generalnie lot do przodu w zawisie powinien stwarzać najmniej problemów w porównaniu z pozostałymi manewrami. Kolejny manewr to obracanie się w zawisie, zdecydowanie trudniejszy, o wiele łatwiej tutaj popełnić błędy, łatwiej wyjść poza wyznaczoną strefę robienia manewru, co będzie widać tutaj na tym przykładzie helipada w X-Plane, kiedy ogon Robinsona parę razy wyjdzie mi poza granicę tego okręgu, którego chciałem się trzymać. Przy obracaniu się sterowanie drążkiem jest tylko dodatkiem, a główną pracę wykonujemy pedałami. Tutaj znowu dużą rolę ma prędkość samego obracania się. To nie mogą być jakieś gwałtowne piruety. Powinniśmy mieć takie stałe tempo obracania się, a pełny obrót o trzysta sześćdziesiąt stopni powinien zająć mniej więcej piętnaście sekund.
Przy obrotach w zawisie wraca temat z czwartego odcinka Szkoły Latania, czyli używania pedału mocy. Prawego bądź lewego pedału, który kontruje efekt momentu obrotowego wirnika ogonowego i pozwala utrzymać śmigłowiec w jednej pozycji, który zapobiega jego obracaniu się wokół własnej osi. Ale przy tym manewrze właśnie chcemy, żeby śmigłowiec się obracał, więc albo będziemy musieli mocniej wciskać pedał mocy, lewy bądź prawy, albo odrobinę go popuścić, żeby obrócić się w drugą stronę. Jeśli śmigłowiec jest amerykański i ma wirnik obracający się przeciwnie do ruchu wskazówek zegara, wciskamy lewy pedał, żeby go utrzymać w linii prostej i lewy pedał wciśniemy mocniej, żeby go obrócić w lewo. A do zainicjowania obrotu w prawo wystarczy po prostu zmniejszyć nacisk na lewy pedał. Przy europejskich śmigłowcach i wirniku kręcącym się zgodnie z ruchem wskazówek zegara użyjemy pedałów odwrotnie, wtedy ten prawy będzie wciskany. Przy obracaniu śmigłowca w miejscu bardzo ważne jest, żeby rozpocząć ten manewr, gdy śmigłowiec stoi nieruchomo nad jednym punktem, wisi nieruchomo nad jednym punktem, żeby nie był w żadnym dryfie, nigdzie się nie przesuwał. Jakiekolwiek pływanie śmigłowca do przodu, do tyłu, w prawo, w lewo i rozpoczęcie wtedy manewru gwarantuje nam, że ten manewr będzie potrzebował znacznie więcej miejsca, że śmigłowiec nie obróci się wokół własnej osi, tylko ten punkt obrotu będzie zupełnie gdzie indziej i w skrajnych przypadkach możemy o coś zahaczyć. Zwłaszcza w symulatorze nie zawsze wyjdzie to tak perfekcyjnie, dlatego warto sobie zapewnić zawsze trochę więcej miejsca niż myślimy, że potrzebujemy do tych obrotów, żeby zawsze mieć ten jakiś margines błędu większy. Zawsze starajmy się ten obrót przeprowadzić tak, żeby oś skrętu była albo gdzieś na środku kadłuba, albo ewentualnie na przodzie kokpitu, a nie gdzieś poza śmigłowcem, bo wtedy naprawdę promień obrotu będzie ogromny. Tu widać właśnie taki mały przykład obrotu z małym dryfowaniem i od razu ogon wychodzi poza zarys okręgu. Środek osi obrotu zamiast gdzieś przy wirniku przemieścił się przed kokpit i ogon wyszedł poza obrys. Ale to też dość skrajny i wymagający przypadek, bo ten okrąg jest generalnie bardzo niewielki i w takich warunkach warto sobie ćwiczyć już naprawdę, gdy ma się dobrego skilla. Na początek ta przestrzeń może być większa. Operując pedałami do zatrzymania obrotu powinniśmy pamiętać, żeby zacząć to robić nieco wcześniej niż chcemy się zatrzymać, bo śmigłowiec ma pewną bezwładność. Nie stanie tak od razu. Operowanie pedałami wpływa też na moc wirnika głównego i może się tak zdarzyć, że w czasie obrotu będzie trzeba zrobić korektę wysokości, czyli użyć minimalnie dźwigni skoku do góry bądź w dół. Zwłaszcza w Microsoft Flight Simulatorze będzie to konieczne, bo tam ten efekt przypowierzchniowy nie działa jak trzeba. A najczęstsze błędy przy obracaniu się w zawisie to zbyt szybkie obracanie się i nietrzymanie tej osi obrotu, inicjowanie skrętu podczas dryfowania i w efekcie kończenia w zupełnie innym miejscu niż rozpoczynaliśmy obrót.
A jeśli tylko zobaczymy, że śmigłowiec nam zaczyna trochę uciekać z tego punktu obrotu, to czasem można jeszcze to uratować odpowiednimi ruchami drążka, tak na wyczucie. Generalnie takie piruety w miejscu, obracanie śmigłowca to najtrudniejszy manewr z tej grupy i warto sobie dać tutaj nieco więcej przestrzeni na początek. Teraz manewr cofania, czyli taki powolny lot do tyłu w zawisie. Odchylamy drążek minimalnie do tyłu i wprawiamy śmigłowiec w ruch do tyłu, pilnując, żeby prędkość była naprawdę minimalna. Tutaj warto wyznaczyć sobie jakiś punkt odniesienia z boku, wzdłuż którego będziemy się przesuwać. Do tego punkt odniesienia gdzieś przed nami, żeby utrzymywać nad nim jakiś obiekt w kokpicie i nie zboczyć za bardzo w bok. Ale główne skupienie powinno być na jakiejś linii po boku i widzeniem peryferyjnym jeszcze kontrolujemy to, co jest z przodu. Tu i tak największym problemem będzie to, żeby zatrzymać się przed przeszkodą, której nie widzimy z tyłu. Tutaj pomaga wcześniejsze ustalenie sobie jeszcze jednego punktu odniesienia na samym końcu trasy, ale z boku, tak żeby widząc, że jesteśmy równo z nim, zatrzymać się. W realu bardzo często wykorzystuje się po prostu pomoc osoby trzeciej na ziemi, która przez radio instruuje nas, jak bardzo i dokąd możemy się cofnąć. W symulatorze wprawdzie za żadne ewentualne błędy nam konsekwencje nie grożą, ale i tak warto latać i ćwiczyć tak, jakby to był real i prawdziwe warunki, w których nie powinniśmy dopuścić do żadnego kontaktu z przeszkodami, z obiektami w otoczeniu. Cofanie ogólnie nie jest trudnym manewrem, ale trzeba wiedzieć, kiedy się zatrzymać.
No i zostało jeszcze strajfowanie na boki. Utrzymując stały kierunek w zawisie, przechylamy drążek w bok, w prawo lub w lewo, wprawiając śmigłowiec w lot bokiem. Generalnie od razu powinniśmy zneutralizować drążek, bo tutaj największym problemem, najczęstszym błędem może być zbytnie rozpędzenie śmigłowca. Taki manewr w bok zauważyłem, że o wiele bardziej, o wiele szybciej rozpędza śmigłowiec niż lot do przodu. I jeśli to ma być przesunięcie tylko jakąś niewielką odległość, to możemy nie wyhamować. I tu już od razu idzie więc druga wskazówka. Kiedy chcemy się zatrzymać, to musimy zainicjować ten przeciwny ruch drążkiem wcześniej niż śmigłowiec dotrze do miejsca, w którym chcemy stanąć. Tutaj nawet te małe, lżejsze śmigłowce będą poruszały się siłą bezwładności i będą potrzebowały trochę czasu, zanim wyhamują ten ruch w bok. Kolejnym problemem przy strajfowaniu albo często powielanym błędem jest też dryfowanie lekkie do przodu lub do tyłu. Żeby tego uniknąć, znowu wybieramy jakieś punkty otoczenia, punkt w kokpicie i punkt w terenie i staramy się utrzymywać kokpit na tej wybranej linii. Tutaj w tym przykładzie śmigłowcu Kiowa wybrałem ten wystający sensor i starałem się jakoś utrzymywać go na linii wymalowanej na pasie, ale jak widać też to się nie zawsze tak precyzyjnie udaje. Pomimo to strajfowanie nie jest aż tak trudne. A na koniec trochę zabawy w zawisie. Jeśli takie latanie w spacerowym tempie kompletnie Was wyczerpało fizycznie, psychicznie, to jest trochę taka helikopterowa karuzela. Kręcimy się wokół jednego punktu z przodu, cały czas utrzymując dziób śmigłowca, widok z kokpitu prosto na niego. Przypomina to takie uczepienie się na lince i wirowanie wokół jednego punktu. Sam konkretny manewr nie ma chyba żadnej wielkiej przydatności w praktyce, ale ponoć pomaga ćwiczyć taką precyzyjną, pełną kontrolę nad drążkiem i pedałami w taki bardziej dynamiczny sposób niż zwykłe manewry, który daje większą frajdę, chyba więcej zabawy. Ciężko tak precyzyjnie opisać dokładnie, co robię ze sterami. Jak widać, lewy pedał jest cały czas wciśnięty, żeby zniwelować ten efekt momentu obrotowego wirnika ogonowego, bo moja prędkość do przodu jest generalnie zero, poruszam się tylko w bok, a drążek jest cały czas wychylony w prawo w kierunku tego obrotu śmigłowca, żeby utrzymać ten ruch obrotowy, ale jednocześnie jest ciągła manipulacja nim góra, dół, trochę mniej w prawo, trochę bardziej w prawo, żeby utrzymywać jednakową odległość od tego okręgu namalowanego na asfalcie. W jakimś filmie z realnej szkoły latania widziałem, że po prostu używa się pachołka drogowego.
i pilot kursant leci tak, żeby cały czas mieć przed sobą ten pachołek, ale dla mnie osobiście ten dodatkowy okrąg jest bardzo pomocny i pomaga utrzymać tą właściwą odległość. Nawet jeśli czasem się trochę od niej oddalam, trochę za bardzo przybliżam, to takie dwa punkty odniesienia zamiast jednego pachołka na środku w moim przekonaniu działają lepiej. Jakby bardziej trzymają mnie w tym równym okręgu, w robieniu równych kółek. I to tyle w tym odcinku. Dzięki wielkie, jeśli dotrwaliście do samego końca. W następnej części Szkoły Latania na Śmigłowcach zajmiemy się kołowaniem na miejsce startu, a będzie tego kołowania aż trzy rodzaje. Na dziś tyle. Wielkie dzięki, trzymajcie się, cześć.